Skoro, skoro pani tutaj powiedziała o nadużyciu, no tak, to jest też element bardzo często wykorzystywany przez lekarzy. Jeżeli pan nadużywa, to pan umrze, pan będzie miał kamicę nerkową i tak dalej. Mówię tutaj o, na przykład o lekarzach, którzy mówią o tym, co się stanie pacjentowi, jeżeli będzie nadużywał witaminy D trzy. Będzie um, pan umrze natychmiast. To jest toksyczna, były w internecie, kto jest, to, to zna różne takie panie, które, panie doktor, które opowiadają tego rodzaju rzeczy. I to jest element budowania strachu. Natomiast poinformuję Państwa, zresztą Państwo doskonale wiedzą, że wszystko, co się nadużyje, może być śmiertelne. Jeżeli Państwo usiądziecie, wypijecie sześć litrów wody albo osiem, umrzecie natychmiast. No nie będzie możliwości. Jeżeli nad-, będziecie biegać, sport, będziecie nadużywać sportu, będziecie biegli pięćset kilometrów, padniecie, umrzecie. Wszystko, sport jest ważny, ruch jest ważny, co mówił profesor, ale jeżeli go będziemy nadużywali, umrzemy. Przez sport do kalectwa, przez sport wyczynowy do kalectwa. Wodą możemy pić wodę, pi-, pijąc wodę możemy umrzeć. To samo z płynem Lugola, witaminą i wszystkim innym. Musi być umiar, musi być rozwaga i rozsądek.